Serdecznie dziękujemy orkiestrze i drodzy żołnierze, przyjaciele nasi, e, przyjmijcie taki drobny od nas gest słodkości, tak żeby e, te hormony szczęścia dalej w was, tak jak w nas, e, e, były. Tutaj takie mamy fajne uczennice, które za wa-, zaraz do was podejdą. Bardzo proszę. E, za potem za chwilę po ostatnim graniu, tak? Kochani, serdecznie w imieniu Szkoły Policealnej imienia Hanny Chrzanowskiej w Giżycku, naszego giżyckiego medyka, witam wszystkich tutaj przed halą sportową numer cztery, przy szkole numer cztery. I za moment czeka Was kolejna niespodzianka. Uczniowie naszej szkoły dzięki sponsorom e, przygotowali dla Was coś słodkiego, miłego i wspólną zabawę, taki mini festyn. On miał się odbyć na plaży, ale tak jak już pani Marita mówiła, niestety pogoda, na którą jako jedyne nie mamy wpływu, pokrzyżowała nam trochę szyki, ale mamy nadzieję, że ta radość w sercu, ta wspaniała atmosfera i, i, i taka, taki emanujący z nas jeden wielki, jedna wielka pozytywna energia zaraz przeniesie się tutaj na halę. Serdecznie zapraszamy, powoli, bezpiecznie wchodźmy, a orkiestrę poprosimy o taki tusz marszowy. Dziękuję bardzo.